Dzień dobry, moi drodzy. Witam. Nowy dzień, nowe przygody. Idziemy dzisiaj zwiedzać e, wyspę, no tą dużą, Maltę. Piękne dźwięki Malty. Jedziemy. Przyjechałyśmy. Popeja Village, moi drodzy. Co, gdzie my dalej się wybieramy?
Jeszcze nie wiem właśnie.
Mamy wybrany następny punkt. Wysepka Comino. Nie udało nam się dojechać do Comino. To było Comino. Bo tam nie można skuterem. Można było zostawić na parkingu i po, popłynąć statkiem, ale zdecydowałyśmy, że pojedziemy po tej dużej wyspie. Teraz jesteśmy blisko Mdiny. Tak naprawdę przy. Będziemy zobaczyć, tu powinien być jakiś widok na górze. Taka Mdina to chyba takie miasto, miasto twierdza, nie? Tak to wygląda. Ponarzekam. <laughs> Nie, no nie narzekam, ale no... Jak jedziemy skuterem, mamy ładniejsze widoki czasami, co? Czasami tak, czasami nie.
To jest jakieś stare miasto?
To jest stare miasto? Tak, to jest starówka. Ładne drzewo. Nie tak. Tak. No ładne.
Ładne, ładne.
No ładne.
Gdzie na Panamku?
Jesteśmy Dingli, w Ding, Dingli Cliffs.
Nie, nie dzień.
Dingli. I no, powiem wam, że klify na, na Gozo, na Gozo były dużo ładniejsze. Co, idziemy do Marsax, Marsaxlokk?
Nie, to jeszcze, jeszcze będziemy mieli...
Jeszcze coś będziemy miały?
Tak. Będziemy miała.
Coś po drodze?
Tak.
Blue Grotto.
A, Blue Grotto mamy po drodze.
Potem Marsa.
Blue Grotto, Blue Grotto powinno być ładne. Ogólnie ta Malta jest taka biedna, bied, biednawa, nie? Tak przypomina mi Grecję, że jest ładnie, ale tak środek wyspy i miasta są takie, takie biedne. No i tutaj jeszcze czuć taką arabską kulturę jednak. Tak, proszę nigdy nie robić. Ludzie to kto?
Świnie. <laughs> Nie no, jak można to zrobić, kiedy masz taki widok przed sobą? Wstyd. Wstyd za ludzi.
No entry. No entry. Tak вот. Nie można. Nastia, Nastia, do domu. Elegancko wyjechałam. Jednak <laughs> plany nam ciągle się zmieniają. Zapomniałyśmy, że tu jest jakieś okno, takie window, window
Dzi тоже это.
Dingli. Także tam będzie jakieś takie okienko, przez które będziemy widzieć wodę, skały. Także let's go. Opowiesz? Ty czy ja?
Nie, powiedz ty.
Przedstawiam wam window Dingli. Tadadadam, tadam! I tu śmierdzi sikami. Nie, no ogólnie co? No jak na zdjęciu to może i ładnie wygląda w kamerze, ale czy ja wiem?
A i tak z ciekawości przyjechaliście autem czy autobusem?
Nie, skuterem tam
Skuterem.
Ło!
zostawiliśmy.
Wypas wypożyczyliście?
Tak.
Ile, jeśli mogę spytać? Na co dzień?
Y, trzydzieści pięć było za dobę?
Tak.
Za dwie, no za tak, za dobę, jeżeli,
trzydzieści pięć za dobę, tak.
Jakieś papiery chcieli?
jeżeli bierzesz na dwa dni. Na dwa dni.
No dowód?
Czy poza dowodem osobistym?
Nie, nie.
O,
Depozyt.
Depozyt, tak.
spoko, dzięki.
Przedostatni punkt. Chyba. Blue Grotto. Przystanek Panorama View. Nastia mówi, że jestem jak kierowca, kierowca autobusu. Tylko mówię przystanki.
O!
O! To jest zajebiste. Chcemy tam na dół. Chcemy na dół?
No chcemy, ale jak?
Ale jak? Ja wiem jak. Musisz wygooglować Blue Grotto. Wpisz w Google Blue Grotto obrazki i zobaczymy, czy tam ktoś w ogóle był kiedykolwiek. No niestety, niestety nie mogę tutaj polatać. Tak wygodnie z ręką, ale kadr taki se. Nie mogę tutaj latać dronem, bo tutaj niedaleko lotnisko i potrzebuję autoryzacji i muszę być tam zalogowana, a nie jestem. Nie wiem, chyba muszę jakieś tam prawko zdać czy coś, żeby latać. Będę to sprawdzać, jak wrócę do Poznania. Więc na razie macie widok taki, tu, na kamerze. Proszę bardzo. Idziemy ten.
Ten.
Tam, tam.
Tamten.
Tamten idziemy, tam.
Pro...
Chodźcie, pokażę wam, chodźcie, chodźcie, pokażę wam Blue Grotto, proszę bardzo. Blue Grotto, tam. My tam. Proszę bardzo.
Idealny przewodnik.
Jestem magistrem. Magistrem, magistrem turystyki i rekreacji. Proszę bardzo.
Co tam, co tam pokaż?
Magister. Tu jest danger. Niebezpiecznie. Ja, Nastia, mówię specjalnie dla ciebie. Danger można tak zrobić. Mhm.
Te emocje. U.
Blue Grotto.
Z drugiej strony.
No to też jest Blue Grotto, nie?
Od drugiej strony.
Nastia, uważaj, proszę cię.
Zabezpieczenie.
Tam było danger.
Danger to, to moje drugie imię.
Siki. Niebezpiecznie. Tu Marsa. Ks, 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 ks. Jeszcze raz. Tu Marsa.
Maksa...
Marsa.
Marsa Ksok.
Marsa Kslok. Czarny. Ty snimasz? Upaliły mi się te dłonie. Nie widać? Różnica? Nie?
Piękne widoki.
Dobrze, że Nastia nie nagrywa vlogów.
<laughs>
Titanic. Titanic. Pa, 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 pa.
Zdjęcia?
Tak, zdjęcia.
<laughs> Gdzie was? Ale ciekawie to jest.
Nie no, ładnie. Mi się bardzo podoba ten widok. Jest piękny.
Ja nie понимаю, почему.
Tylko nie wiem, gdzie zdjęcie zrobić. Musimy na Instagramie sprawdzić, gdzie robią fotki. I zrobić to tak samo. Lifehack.
No nie. Po prostu jesteś zazdrosna.
Tak, tak.
Przyznaj się.
Tak.
Muszę zdezynfekować to wszystko.
Jakieś dziurki. A, tu też sól. No co, moi drodzy, będę kończyć vlogi z tej podróży. To jest ostatni, bo jutro będzie chill. Jutro będziemy odpoczywać. Także już nie będziemy nigdzie jeździć. Trzeba to jakoś podsumować.
Zastanawia się, jak tu popływać. Hmm. Jednak pływanie będzie?
Będzie.
Będzie.
No.
Zimno?
Tak. Teraz będzie eleganckie, <laughs> eleganckie wejście do wody.
Eleganckie wejście. Ba- bardzo elegancko. Szalona. Hmm. Podsumowań, podsumowań nie umiem za bardzo robić. Ale czy polecam Maltę? Zdecydowanie polecam. Czy polecam Vallettę? <laughs> Nie polecam Valletty. Nie, bo z tego wszystkiego Valletta mi się najbardziej nie spodobała. A tobie?
Też. No jak się nie spodobało? Po prostu jest miasto. Nie, po prostu przyroda jest piękniejsza. Ładniejsza. Ale zależy kto co lubi.
To prawda. Ale nawet jak na wielbicieli, nie wiem, miast. Jak ktoś lubi bardzo zwiedzać miasta, to i tak to jest takie malutkie i, i malutkie mikro miasto. Mdina, mi Mdina bardziej się spodobała niż Valletta, szczerze mówiąc. Także przyjeżdżajcie, zwiedzajcie. Polecamy skuter wziąć i sobie przyjechać skuterkiem wszystkie wyspy. Bo wtedy, no, zrobicie to po prostu szybciej i jest tanio tak naprawdę. Ile było? trzydzieści pięć euro za dobę, za wypożyczenie. I teraz tankowałyśmy za pięć euro pół, pół baku, więc ta, tanio, tanio. I no wygodniej, zdecydowanie wygodniej. Nie jesteście uzależnieni od y, autobusów, nie musicie gdzieś tam czekać czy coś, bo na przykład na dworcu autobusowym kilka dni temu to czekał, nie przyjechało trzy, trzy albo dwa autobusy do Marsak, Marsak, Marsak. No wie, wiecie, o co chodzi. Skuterkiem. Wygodniej. Wszędzie dojedziecie, zatrzymajcie się gdzie chcecie. Fajnie. Nie? Mhm. Mhm. Także do zobaczenia w Poznaniu, moi drodzy. Pa, pa!